Spojrzeń w cieniu przydrożnych jaworów rozlała się cisza ciężka jak rtęć. Stanęliśmy naprzeciw, oddzieleni jedynie drżeniem powietrza i bagażem niewypowiedzianych obietnic. Oddałaś mi spokój za chaos w żyłach, transakcja bez słów podpisana tętnicą skrojoną. W tej wymianie nie było litości, tylko surowy głód obecności, który trawił resztki rozsądku. Dotyk stał się walutą, zdzierając z nas maski codzienności, aż pod skórą zakwitł ogień. Za cenę jednego wieczoru kupiliśmy wieczność zamkniętą w klatce piersiowej. Bilans otwarcia, peron 4:00 rano przyjął nas chłodem betonu. Gdy wylane z kieliszków niebo zaczęło świecić, przybyłaś z dłońmi pełnymi pogorzelisk, oferując popiół w zamian za iskrę, którą tliłem pod powiekami przez zbyt wiele zim. To nie był układ kreślony na paragramie, lecz pakt zawarty między jednym a drugim oddechem. Wypchnęłaś z moich płuc duszne wspomnienia, zastępując je wonią deszczu i tytoniu, który wsiąkł w pory skóry niczym atrament w bibułę. Przeliczaliśmy minuty na uderzenia tętna, bo każda sekunda miała swoją wagę. W złocie oddałem ci prawo do milczenia, ty wręczyłaś mi klucz do miejsc, o których zapomniały nawet mapy moich lęków. Staliśmy się dla siebie lustrami bez srebra, odbijając tylko to, co autentyczne i bolesne. W tej licytacji o skrawek bliskości nie liczył się zysk, lecz wspólnota serca, która nagle przestała ciążyć w portfelu sumienia. Gdy świat przeciął horyzont jak tępy skalpel, byliśmy już tylko sumą dwóch samotności, które na chwilę przestały siebie bać, kupując wzajemność za cenę całkowitego obrażenia. Aukcja spojrzeń w cieniu podrożnych jaworów. Rozlała się cisza ciężka jak rtęć. Stanęliśmy naprzeciw, oddzieleni jedynie drżeniem powietrza i bagażem niewypowiedzianych obietnic. Oddałaś mi spokój za chaos w żyłach, transakcja bez słów podpisana tętniącą skronią. W tej wymianie nie było litości, tylko surowy głód obecności, który tkwił resztki rozsądku.